No to dobra, no to stary, dokowanie potwierdź, kontynuuj, ziomek, nie?
Nie wiem, co się będzie tutaj kurwa działo.
I w, jeszcze w tle leci ten Lord. Jezus. To się źle skończy, panowie.
Chuj, nie zrobiłem, nie zrobiłem.
To się bardzo źle skończy, jeszcze w nocy, kurde.
Ej.
<laughs> Dobrze idzie, dobrze idzie na start.
To... Ej, to jest bardziej na zasadzie, czy ktoś dojedzie do mety.
Idzie pięknie. Jakie kurwa hopki, co ty godosz, hopie?
Jak my mamy tamtędy jechać?
A ja kurwa wjechałem. Boże jedyny, pomocy.
Dawaj! <laughs> Nie wjadę. Kubson obok mi zjeżdża.
Nie, nie, nie zjebało mi świat.
Nie, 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 nie! Dasz radę, dobra.
Ja jebie.
Ja jebie skaczę!
O chuj, to może być zdeczka niebezpieczne.
Gdzie ja jestem?
Co, kurwa?
Niebezpieczny.
Aha, aha.
Dobra gra.
Nie, lecę, bo nie chcę.
O kurde, stary, jak ja tutaj zaraz nie eksploduję.
Ej, ja...
<laughs> O, kurwa.
Zobaczcie.
Zdobyłem kolejny checkpoint.
No za chwilę eksploduję.
<laughs> To są właśnie te emocje.
Danger!
Nie wiesz, co się zaraz stanie.
Mamo, lecę!
No, no nie mogę się odwrócić, no.
Dobra, patafiksy, ukończyłem.
Co ty gadasz?
Tak jest.
Jaki frajer, ustawił wyścig pod siebie.
Tak, kurwa, po prostu nie wziąłem Zentorno.
Ja zjeżdżam na dachu i ja nawet nie, nie wciskam nic. Zobacz, co ty masz coś.
To jest kurwa to.
O i jump, stary.
To jest, to jest mistrzostwo.
Oh yeah, i front flip. O stary, patrz jaka tutaj jest rampiera.
No tutaj same takie kurwa rzeczy się dzieją.
O co chodzi? Uuu!
E, o!
Czemu?
No!
Jebni!
Ja to wygram.
A, zginąłem.
To nie jest takie proste, Kuba.
To jest bardzo proste.
Hmm?
Jak twoja mama.
No.
Bartłomieju, kurwa.
A, a, nie, nie, nie!
Nie! A, a, a!
I mnie kurwa nie ma. Lecę na ziemię. Tybek zdobyła pierwsze miejsce, tak nie może być.
O, o.
Kurwa, spadłem od razu.
<laughs>
Wylądowałem na ziemi, ja pierdolę, no. Jakim cudem?
Przytrzymaj Y.
No wiem, ale chciałem zginąć, a wylądowałem na tylnym kole i tak...
Fuuu!
Ej, ale tu się nie da dolecieć.
Da się.
Tak.
A!
<laughs> Co zrobił właśnie przede mną? To jest w ogóle hit.
Po co ja się będę odradzał? Fajnie jest spaść. Gdyby tylko tak jeszcze nas wyszczeliło do góry, to by było ładnie. Ktoś jest dalej niż tutaj przy tym ciągniku.
Ciekawe, czy, czy mi się uda. Jest, udało mi się wylądować. To nara, frajerzy.
<laughs> Tak, to ja lecę.
To ja lecę.
Niepotrzebny mi ten wasz wyścig.
I kończę. Uwaga.
Ej, jak się na P C podnosiło przód, przód koła?
Je.
No, no chuj.
No, trzymasz gałkę do, do góry, nie?
Shiftem?
Jeszcze jeden wyścig.
Tak, a ten już ten może być ciekawy.
Mówisz?
<laughs> Mówisz tak przed poprzednim.
Chyba tak.
Ja nic nie będzie ciekawsze niż tybek z...
Zobaczymy.
O kurwa, chyba mi się skraszowało G T A. <laughs> Fuck! Ja wolę pozabijać i zamknąć.
Dobra, ja biorę mojego.
To za chuje, no!
Ale to nie nasza wina.
Spierdalajcie.
Bisexual co? Ty jakie? Widzisz to z tyłu takie? Chuje muje, dzikie węsze?
Aha. Jo, trapezy.
Ja stary.
Nie, czy te...
T-Volt, żałuj, że cię tutaj nie ma teraz.
Pinta.
No chopie.
Kubson, żałuj, że jesteś upośledzony, bo świat jest piękny.
<laughs>
Ej, to jest no fair, zaczynałeś bliżej startu.
O stary, uwaga. Patrz. Patrz, co się teraz dzieje.
Kurde, no i się odbiłem od ciebie oczywiście.
O, tam są, ale ja jestem ciekaw, jak się jeździ po nich.
Nie będę miał...
O nie. O kie... Fuck!
Ale ograłem.
Wyleciałem.
Ciekawe, ile razy jeszcze trzeba tak zrobić, powiem.
No jeszcze tylko raz. Jak ja, jak ja już jadę, to skoczę.
Was nie...
Małem Kubson. Nie wierzę. Się teraz zjebał.
<laughs> Troszkę.
Dobra, jestem w drugim bączku. Jest! Udało mi się! <laughs>
A!
Kurwa, jak się leci, stary.
Was nie...
Znowu. Coś nie No co? <laughs> No co ty zrobiłeś? Już tam byłem! Tylko bym sobie zjechał.
Ja już też kiedyś.
Pisze mi, że muszę mieć włączone nakładkę Origina wewnątrz gry, i, ale jest wyłączona, więc mam wyjść, włączyć i odpalić grę jeszcze raz. Problem i sęk w tym, że ja to gówno mam włączone, a nie działa.
Myślałem, że proponuję ci mikrotransakcję.
Udało mi się. Fuck yeah! W końcu jest pierwszy.
Dzięki T-Volt, bardzo super mapa, polecamy się ciebie na przyszłość. W ogóle.
Polecamy. Ty, dziesięć koła dostałem, ale jaja.
Chociaż ja pięć.
Dobrze.
To jest rekompensata za te męki.
O.
I za widok gestu Kubsona na koniec mapy.
No, dobra, elo.